Czy?
Potrzebny pani telewizor?
Nie, dziękuję.
To proszę znosić.
Proszę?
Proszę znosić, jak pani niepotrzebny.
Ale co mam znosić?
Telewizor!
Nie, ja nie chcę telewizora.
Ale ja chcę!
Ale ja panu i tak nie dam.
Dlatego się pytam.
A bo my tu nie mamy telewizora.
A co pani ma?
A nic.
Coś taniego?
Proszę?
Coś taniego?
Nic. <laughs>
A co może mi pani zaoferować?
Nic.
Nic zupełnie?
Nic zupełnie.
Jakiś obiad?
Nie, ja jestem po- podła kobieta.
A loda kobieta?
Podła.
Czyli jaka?
No niedobra.
A ja lubię takie.
No to przykro mi, ale ja nie lubię obcych. <laughs>
To się zapoznamy za dwa dni. Przyjdę.
Dobra.
Dobra. To pod którym ja numer pani operuje numerem?
No tu gdzie pan zadzwonił?
Pod szóstką.
No ja nie pamiętam.
Trójeczkę. No dobrze.
Czy coś jeszcze?
Ale może pani powiedzieć, która godzina?
Nie, nie proszę pana, bo ja jestem szczęśliwa i nie mierzę czasu, nie mam zegarka.
A ciepłą wodę pani ma?
Nie.
A, ja lubię zimną.
A my tutaj jak Eskimosy żyjemy. Nie mam czasu, do widzenia.
Do widzenia.